Nie. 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 Mówiłeś, że możesz ją ocalić.
W swym gniewie wybrałeś inną drogę. Padme nie żyje, mój przyjacielu. Nawet potęga ciemnej strony nie jest w stanie przywrócić jej życia. Lecz poprzez śmierć ofiarowała ci wspaniały dar. Ból. Teraz musisz wybrać, czy przyjmiesz ten dar i będziesz z niego korzystać, czy umrzesz.
Ja będę żył.
Dobrze. A teraz... <laughs> Gdzie jest twój miecz świetlny, Lordzie Vaderze? Użyj jego mocy! Obroń się!
Przepadł w walce z Obi-Wanem. On go zabrał.
Nie! To ostrze należało do innego. Do Jedi. Ty jesteś Sithem. Zdaję sobie sprawę, że były to dla ciebie traumatyczne chwile. Ale jeśli jeszcze raz dotkniesz mnie mocą, to dokończę to, czego Kenobi nie był w stanie. Jesteś moim przyjacielem, Lordzie Vaderze. Wierzę, że już nigdy nie spotkamy się w podobnej sytuacji.
Powstań. Wielkie dzieło musi być kontynuowane. Myślisz o zemście. Chcesz wyjść w poszukiwaniu źródła swojego bólu. Czuję to. Odsuń te uczucia na bok. Twa osobista vendetta blednie przy potrzebach naszego galaktycznego imperium. Chodź za mną. Pragnę ci coś pokazać.